No właśnie, kolejny, <laughs> kolejny rajd, kolejny problem z alternatorem. Alternator się zatarł, stanął zupełnie, więc zerwał się pasek, który napędza wiele innych jeszcze funkcji, pompę wody, pompę wspomagania kierownicy, także ja od razu czuję to, bo po prostu nie mam wspomagania kierownicy. No niestety e, zostało parę kilometrów do mety, chyba około pięć siedem, już nie pamiętam, bo Łukasz to zameldował. No i bardzo, bardzo powolutku toczyliśmy się do mety, nie, żeby nie przegrzać silnika, żeby jakoś przetrwał. E, dojazdówką teraz tu, no i w tej chwili modlitwa, bo mechanicy przekładają, zaraz zapalimy silnik. Twierdzą, że z daty e, i z telemetrii wychodzi, że silnik powinien być ok, ale jak, jak będzie jechał i wtedy sprawdzimy, czy na pewno jest ok, bo, bo jeżeli będzie się grzał, to, to, to będzie problem. Aczkolwiek stabilność temperatury silnika podczas tej awarii była duża, także myślę, że grawitacyjnie płyn chodził i, i, i przetrwało to, no ale, ale taki jest sport. No, szczęśliwie nie było to na dwadzieścia kilometrów przed metą, bo byśmy musieli stanąć i, i koniec. No dokładnie, gdybyśmy nie, nie prowadzili tego odcinka wiele minut, to, to byśmy go finalnie nie wygrali, a, a mimo tej awarii wygraliśmy odcinek, co też jest dla nas szokujące, bo jednak byliśmy pewni, że za chwilę Jazid nadjedzie i, i nie będziemy mieli szans. Ale, ale no, szczęśliwie jechaliśmy ten, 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 ten cały odcinek bardzo szybko, więc zrobiliśmy sporą przewagę. Myślę, że dobry bardzo mariaż tego samochodu i nas dwójki. Potrafimy go wykorzystywać, potrafimy bardzo szybko jechać. Także my się bardzo cieszymy z tego, aczkolwiek no w tej chwili cały czas drży serce, czy ten silnik będzie pracował.